Nazywam się Weronika Golbert. Z poezją zaprzyjaźniłam się głównie dlatego, że pomaga mi opisać to, czego nie umiem wypowiedzieć wprost na co dzień. Będzie mi bardzo miło, jeśli będą Państwo chcieli spędzić ze mną te parę minut. Bez tytułu. Gubię liście razem z nią. Za oknem słychać skowyt połamanych obietnic. Rano unosi się mgła zmęczonych oczu. W nocy, w ciemności, nadzieja cicho opada. Więdnąca siła, zaufanie, bezpieczeństwo, pewność. Mimo to czuję energię w uśpieniu cichego drzewa. Nocą. Jezioro zaprosiło mnie na zewnątrz. Nie mogłam odmówić, bo nocą port zaczyna grać nowe skrzypce. Kiedy nocna pani potęguje twoje lęki i sny, całując cię nimi po mokrych od potu policzkach, odwracam się niespokojnie, niepewna, czy złym snem nie jestem jednak ja. Masz wrażenie, że ktoś cały czas idzie twoim śladem, kiedy wychodzisz na pomost, rozdygotana jeszcze, nieutulona. Las wyciąga do ciebie ręce, przyciągając tysiącem dźwięków, zapachów, znanych, choć dzisiaj już nowych. Oddychaj, dopóki duch lasu jest dla ciebie łaskawy. Oswajanie. Patrzysz na mnie. Widzę blask w twoim spojrzeniu, tak ufnym, tak dobrym. Od kilku miesięcy przechodzi przez każdą komórkę mojego dziwnego, płochego ciała. Leczy chore miejsca. Podobno to czas leczy. Ma nas do czegoś przygotować, nauczyć czegokolwiek. Nagi instynkt popycha mnie przez mgłę do twoich ramion. Chwile, kiedy zamykają się wokół mnie, są czasem przejrzystości, powietrza i umysłu. Podobno kiedy dzikie zwierzęta lgną do ludzi, nie dzieje się potem nic dobrego.